Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Isaac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Isaac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son Isaac will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Isaac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door, and threw himself down into the unknown depths below.
Siemanko, z tej strony Radzio dziewięć dziewięć siedem dwanaście. To jest kolejny odcinek serii randomowego grania. Dzisiaj zagramy sobie w The Binding of Isaac. I tak, myślę, że na początek rozpoczniemy. Jak widzicie, nie mam żadnych postaci, wybierzemy sobie Isaaca. A teraz, podczas grania, ja wam będę tłumaczył, o co chodzi w fabule, bo może niektórzy nie zrozumieli. Otóż fabuła jest dość prosta, ale i zarazem... Hmm, nie tylko skomplikowana, co No może po prostu powiem wprost, że jest nawiązaniem do Księgi Rodzaju, kiedy to Abraham, czyli ojciec, a nie matka, tutaj też zmienili, że ojciec Izaaka, oczywiście w angielskiej wersji to jest Isaac, ale w polskiej to się czyta Izaak, ale będę mówił Isaac, myślę. Otóż ojciec Izaaka usłyszał głos Boga, który powiedział, że musi poświęcić swego syna, aby, aby pokazać mu, że, że kocha Boga. No więc y, Abraham to zrobił. I tak, y, zaniósł go na górę Moria, z tego, z tego co pamiętam. Jakoś tak. Bo przygotowałem się w sumie, więc oje. Y, na górę Moria i tam, tam gdy już był gotowy do zabicia Izaaka, akurat p-, anioł przeszkodził mu w tym. Powiedział, żeby po, po prostu go nie zabijał, bo naprawdę był bliski zabicia swojego syna. I w tym samym pokazał, że jest on godny bycia synem Bożym. I tutaj właśnie w tej grze było nawiązanie do tego, kiedy to matka usłyszała głos, głos Boga, tylko że tutaj Bóg mówił, że coś się z Izaakiem dzieje nie tak, a w oryginale to było, że po prostu musiał się, musiał poświęcić swojego syna. No więc tak, usłyszała głos Boga trzy razy. Za trzecim razem Bóg jej powiedział, że niestety, ale musi zabić Izaaka. Ale Isaac przez dziurę, przez, przez szparę w drzwiach, wszystko to zauważył, bo wątpię, że usłyszał Boga, ale zauważył, że matka idzie do niego z nożem. I szybko pod dywanem zobaczył klapę, zobaczył klapę i wpadł do niej. I teraz właśnie jesteśmy y, pod jego pokojem chyba. I o co chodzi w tej grze? W tej grze chodzi o to, że zbieramy rzeczy i właśnie jak teraz wchodzimy, wchodzimy do bossów. Bossów jest kilka, a pod koniec walczymy z matką. I co jest najgłupsze w tej grze? No może najgłupsze. Zależy też, jakie kto gry woli, bo w tej grze chodzi o to, że jak zginiesz, to nie ma checkpointa ani niczego. Niestety musisz zaczynać od nowa, ale w sumie cała gra yy, trwa tak mniej więcej z godzinę, więc taka, taki niezły live'ik można by było z tego zrobić. I właśnie tak się zastanawiam, może kiedyś do tej gry wrócę, żeby zrobić z niej live'a, bo jak widzieliście, nie przeszedłem tej gry, a raczej jej nie, nie przejdę. Nie przejdę tutaj, coś wątpię, aj.
Dobra, załatwiam ten. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? W sumie powiedziałbym dużo o tych wszystkich bonusach innych takich, ale w sumie na razie nie mam o czym. A może najpierw opowiem o, o tym, jak cała rozgrywka wygląda. A więc Isaac strzela swoimi takimi jakby łzami, czy coś w tym stylu. I ten. I jak widzicie, pod spacją mam detonator i mam tak: pieniądze, bomby i klucz. Ten detonator sprawia, że jeśli położę bombę, to klikając spację, wtedy ona wybucha, więc to jest spoko. Ja na to natrafiłem, bo oczywiście tego nie było na początku gry. I pod literą Q w prawym górnym rogu, jak widzicie, mam tabletkę. Tabletkę? Raczej tak to się nazywa, bo jakoś inaczej. No, pigułkę może, o, może pigułkę. Yy, mam pigułkę, która nie wiadomo co robi. Wiem, że chyba pomarańczowe zwiększają życie. I tak, yy, na samym początku mamy trzy życia. Jeśli one nam się skończą, to oczywiście giniemy. Tak naprawdę mamy sześć żyć, bo zazwyczaj tracimy po połówce. Więc załóżmy, że mamy sześć żyć. I co, jak widzicie, dobrze mi idzie, bo, bo trzy żyćka mam, czyli maksymalne zdrowie, jakie posiada się od początku. Trochę też zaryzykowałem, bo ale w sumie nie było co ten, co robić. Jak widzicie, yy, w lewym górnym rogu, o, zabity, jest. Yy, w lewym górnym rogu widzicie mapę. O, mamy boksa i tutaj co? Death, śmierć. Nie wiem, co ona robi. Użyjemy tej. Tylko że Isaac zmienił kolor. Biała. Biała, nie wiem, co robi, zaryzykuję. Nic nam nie da. Yy, te niebieskie serduszko jest jakby dla nas shieldem. Czyli mówiąc po polsku, jest dla nas taką jakby tarczą. Jak, jakbyście grali, nie wiem, w gry typu... Gdzie ja w ogóle idę? Jakbyście grali w gry typu Doom albo Quake, to na pewno wiecie, o co chodzi. Jest to nie tyle co życie, co po prostu ochrona. Boże. Srali na niego albo pierdzieli. W ogóle <laughs> fajne są przejścia, takie zabawne. Wiem, że, w nie... że jest jeszcze takie, że Isaac otwiera boksa, czyli paczkę. No w środku jest kupa. <laughs> Różne takie są. No nic. O, mamy kluczyk. I ten kluczyk otwiera nam drzwi, które są zabarykadowane. Tutaj mam pająki, które są tak wredne, że aż masakra.
Uwierzcie mi, pająki mogą zabijać... Hmm. Jak to bardziej powiedzieć, ułożyć słowa. Pająki, pająki są takie wredne, że na pewno nieraz zginiecie przez pająka, jak to było u kanibala na nagraniu. Jeśli ktoś, nie wiem, śledzi mnie i kanibala jakby jest naszym widzem na sobą, to na pewno wie, o co mi chodzi. On akurat właśnie został załatwiony przez pająka, ale to w sumie w innych okolicznościach, bo z tego co pamiętam walczył on z wdową, w sensie z pająkiem. Jak widzicie, strasznie one są, ale zabierają po pół życia. To i tak nieźle. Tak, na dole widzicie, to jest... Wow. Glutoni. Ja tego akurat moba, może, może powiem moba. Moba znam i umiem załatwić. On jakby otwiera... To jest garnitur? To jak skóra wygląda, ale załóżmy, otwiera swój garnitur i strzela takim czymś i umie jeszcze strzelać z, z tych... z kropel krwi, bo przeciwnicy z tego co kojarzę mają krople krwi. I musimy trzymać się pod ukosem, bo on strzela w górę. No tak wiecie, o co chodzi. W górę po bokach i troszeczkę pod ukosem. To musimy tak między górnym a ukosem, albo między y, poziomym a ukosem. Jak widzicie, dobrze mi z nim idzie. Mamy życia. W sumie nam się przydadzą. Dalej nie używam tej karty, nie wiem co ono daje. I mamy tutaj wejście do challenge'ów, z tego co wiem. To są challenge, nigdy tam nie wchodziłem, ale z tego co oglądałem u innych youtuberów, to czasami jednak nie warto tam wchodzić, a ja, jak widzicie, również nie jestem wykokszony, bo tylko trzy serduszka. O, i tutaj widzimy drzwi, które się otwiera na klucz. Wchodzimy. Fuck. Bomb mamy dziesięć. Żebym miał więcej kasy, kupiłbym sobie... To jest płód, z tego co kojarzę. I on jest spoczko, bo on chodzi za nami i strzela. Ale weź, człowieku, taką kasę znajdź. Niestety. Może jeszcze wrócimy. Zobacz. O, tutaj jest spoko mapka, że tylko strzelasz w dół do pająka i ten. Yy, i jak? O, tutaj strzeliłem go, uciekamy. Dobra, bierzemy go na koksa. Załatwiony. Idziemy do kolejnego. O, i tutaj widzicie skałę taką czarną. Z niej wypadają również rzeczy. Yy, również rzeczy takie. I ten. Co jest? Nie chce się rozwalić.
A, spacji nie użyłem. <laughs> Jest debil. Dobra. Rozwalamy. Tutaj mamy bombę Trollo. Przynajmniej tak ostatnio przeczytałem, jak mi wyskoczyła. Tutaj bierzemy właśnie tego shielda, że tak powiem. Tego, że tak powiem, to po prostu tak samo jak z tym. Jak to było? Ja osobiście. Z tym to właśnie trzeba. Z tym właśnie trzeba jakoś. Ponieważ mamy ten detonator, ustawimy sobie tutaj. Jak widzicie, mamy kupy. Z kup też czasami wypadają pieniążki, jak widzieliście wcześniej, tylko oczywiście byłem zagadany. Tutaj mamy... Mów wolniej. Tutaj mamy skałę również czarną, jak widzicie. Tutaj rozwalimy kupę, żeby mogli wyjść. I akurat tutaj... Tam mamy skałę, z której również wypadają rzeczy. Achievement. I dobra, teraz warto aj, załatwić pająka. Znaczy pająki. Jak widzicie, już po lewej stronie mam komnaty do bossa. Tylko chwilę jeszcze, bo... Dobra. Bierzemy życie. A życie nie mamy jak wziąć. E, I te złote drzwi. Boże, o tym nawet nie wspomniałem. To jest tak zwany treasure room. Jeśli dobrze mówię. I daj, i w nim zawsze znajdziemy coś użytecznego, że tak powiem. O, teraz jak widzicie, Isaac szczynami naparza łzami. Tylko nie wiem, co te szczyny dają, bo w sumie chyba są szybsze, ale czasami nie trafiają, to jest wredne. Tego bossa nie kojarzę, nie wiem, co z nim zrobić. Widzę, że on do mnie biegnie. Fuck, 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 fuck. Kurde. Nie mogę na bok, ale szybko mu życie schodzi, patrzcie. Dobra. Jest. Bomby są spoko. Jedno życie, jaki głupi farciarz. Żyćko, shield. Jedzonko. O, jedzonko nam dało kolejne, kolejne życie. Ale żeby posiadać takie życie... Czekajcie, bo nie wiem jak mówić, bo się skupiam. Żeby posiadać takie życie, oczywiście serduszko trzeba wziąć. Mamy jakby miejsce na życie dzięki jedzonku. O, akurat. Dzięki. I teraz, jak widzicie, jesteśmy tacy wykokszeni, że to w głowie się nie mieści. Cztery bomby i... Cztery bomby, cztery życia. Co my tu mamy?
Jezu, nie ma papieru. <laughs> Nie mogę z tej gry. Mam cztery życia, trzy shieldy, cztery bomby, cztery pieniążki, więc jest nieźle. O, to są bardzo wnerwiający przeciwnicy. Masakra z nimi. Może najpierw zanim opowiem o przeciwnikach, to wytłumaczę tutaj jedną sprawkę. Tutaj jak oni się... Cyk. Kurde, opóźnienie moje z tą spacją to też. Yy, jak widzieliście, gra się może ścinać. To nie jest w sumie wina mojego kompa ani niczego, bo ta gra w sumie nie potrzebuje niczego, bo to jest, jak wiecie, gra... No gra mało wymagająca, a na pewno na mojego kompa nawet by poszła dobrze. Chodzi o to, że sama gra w sobie się ścina. O, tutaj możemy jakby wejść na to, stracić jedno serduszko i coś dostać. Ja tam nie pójdę. O nie, to też są wredni przeciwnicy. Ale kończąc to, co tam przed chwilą zacząłem, gra się ścina i to jest wina gry, niestety. No ale co ja na to poradzę? Może również wina, że, że nagrywam, bo widziałem, że wchodzę do jednego pomieszczenia, od razu mi się przycina troszeczkę. A potem już się robi dobrze, jak teraz widzicie. Tutaj mamy pigułkę, od razu sobie ją weźmiemy, myślę. Brawo. Teleportnęło mnie tutaj. I jak tam... Kurde, mogłem wcześniej zanieść. Fuck. Tutaj bierzemy naszą kartę. Zanim to rozwalimy, myślę sobie pójdziemy jeszcze na górę, bo mam tylko jeden ten. O, tutaj są tacy wredni przeciwnicy. Są jeszcze tacy przeciwnicy, tylko że z taką bombą na głowie. Oni się nazywają kamikadze. Przynajmniej ja takich nazywam. I ten. Oni po prostu jak podbiegną do nas za blisko, to po samej nazwie możemy się kapnąć, że wybuchają. A ci, których teraz, tego, którego teraz widzicie w lewym górnym rogu, czemu nie mogę trafić? Fuck. Jest nieśmiały. Jak widzicie, ucieka od nas i pluje muchami. Są jeszcze zombie. Zombie, które... Które... Hmm. Co one tam robiły? Zombie, którym trzeba urwać głowę, znaczy urwać, rozwala im się głowa, a potem im się rozwala... Ogólnie tutaj rozwalimy T N T zaraz, ale to... Od tego gościa nie znam.
Strzelam do niego, strzelam. Właśnie ja nie wiem, czy to przez te szczyny, że one są takie słabe, bo są szybkie niby, ale słabe i to trzeba przyznać. Ja nie wiem, czy one mu nic nie robią. Myślę, że jak podejdzie blisko, spróbujemy bombkę. O kurde. Pięknie, nie no. Pięknie. Yy, po prawej stronie widzicie drzwi kolczaste. Jeśli tam pójdziemy, stracimy jedno życie. Najczęściej tych drzwi jest, yy, są dwie pary. Czyli, że jak pójdziemy, załóżmy teraz w prawą stronę mogliśmy pójść, to jeszcze w dół. I tak jest najczęściej. I co jeszcze ta gra ma? Yy, możemy sobie oczywiście skracać drogi. Czyli załóżmy, możemy mieć bonus nie stage'a, tylko planszę bonusową. Po prostu rozwalając ścianę, ale to również trzeba wiedzieć, gdzie co jest. O, jest życie. Biała, nie wiem. Życie daje? Range up. Nie wiem, co mi to dało. Nie widzę żadnej różnicy, sorry. O, ci przeciwnicy to też są zombie. Tylko że one... Właśnie chodzi o to, że one... Ich się rozwala, potem ich pozostałości jeszcze trzeba rozwalić. I to jest wredne, bo jeśli tych zombie jest dużo, to niestety macie problem. Ale tak jesteśmy nieźle wykokszeni i to trzeba przyznać. No tutaj tego pana. W ogóle dziko zrobione jest, że on do nas nie, ani nie ucieknie, ani nie podejdzie. Taka dziwna tutaj mapa się stworzyła, ale w sumie mógł pluć na nas muchami, ale ja go zaspamiłem swoimi szczynami. <laughs> He, jak to zabrzmiało. Zaspamiłem go swoimi szczynami i... O, trollo. I co, zaraz pójdziemy do komnaty bossa, ale jeszcze pójdziemy sobie tutaj. Tu, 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 tu. Strasznie mnie, mnie interesuje, co ta karta robi. Wiecie co? Tutaj zobaczę, czy nie ma właśnie tych, o których, fuck, wspominałem. Czyli, jak to się nazywają? Bonusowe te pokoje, jak wspomniałem wcześniej. Tutaj będzie może... Nie, tutaj nie będzie. Już wiem, gdzie będzie. Jak wspominałem wcześniej, przez te kolczaste drzwi, to zawsze, że jest w prawo i na dół. Czyli jak jest na dół, możemy tutaj się, się trochę ten... Właśnie, tak to wygląda, taka pęknięta dziura. Rozwalimy sobie, widzicie? Mogli, moglibyśmy jeszcze tam pójść, ale mamy za mało życia, ja w sumie nie chcę.
One up. I chodź za nami grzybek. O fuck, nie pomyślałem. O, nie, nie wrócę już tam. A mam jedną bombę. Żebym jeszcze w prawo rozwalił, mógłbym do tych z pieniążkami. Fuck. Teraz ja tu przegram. Nie wierzę w siebie. Dobra, ale w sumie myślę, myślę, że i tak jest nieźle. Bo już ponad dwadzieścia minut gramy. Dokładnie, dokładnie nie wiem. I nie mogę jak spojrzeć, bo właśnie mamy bossa, czyli takiego wielkiego... Wielkiego, nie wiem co to jest. Nie, naprawdę nie wiem co to jest. Ale wiem, że te małe mnie wnerwiają, bo chodzą sobie niby milutkie, nie jak ten tutaj. I nagle otwierają paszczę i... I tyle. I trzeba uciekać. A ten boss w sumie jest łatwy. Wystarczy po prostu brać go ciągle i od tyłu naparzać, albo od przodu uciekać. No, prościutki jest. Nieźle go cisnę, nieźle. I to trzeba przy... Nie, to wy... Co on zrobił? Nie, no jak... Jak małe na pewno teraz zrobi, to... Nie, jak małe robi, to ja mogę przegrać. Jeszcze dwa wziął. Bo z jednej strony mały, z drugiej strony ten boss. I wtedy właśnie... Bomba. Fuck, nie! What the hell? Ten grzybek co jakby nas przywracał? Spoczko! To możemy bossa załatwić. Teraz nam się musi udać. Po prostu musi. Dobra, od nowa ta sama taktyka. Jaki spryciarz mały szybcior. Nie wierzę w niego. To też szczerbyży. Nie zesraj się. <laughs> Już to zrobił. <laughs> Właśnie, znowu. Jak ten mały będzie robił tak, to ja bym go załatwił na luzie, myślę. I nie ma bomb. Fuck, żeby były bomby, bym porozstawiał jak... Nie wiem kto. No co te bomby? Przecież miałem dziesięć jeszcze nie da... Wow. A jak ja to zrobiłem? Pół serduszka i się tepłem? What the hell? Dziko, dziko. Spróbujemy Q kliknąć. Nie zdążyłem! Fuck, Jezu! Dobra. Zostaliśmy załatwieni przez dużego. Już nawet nie widzę. Pokazany jest mały, ale chyba przez dużego. Tutaj taka fajna kartka, że zginęliśmy i w spadku zostawiałem, że jesteśmy zabici przez kogoś tam. Ja wracam do menu i się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie. Mam nadzieję, że się podobało.